Po przybyciu do domu, Alan został skonfrontowany z nieoczekiwanym widokiem. Nieznana kobieta stała w drzwiach, trzymając dziecko w ramionach. Jego zdziwienie wzrosło, gdy poprosiła o schronienie na noc. Alan nie mógł sobie wyobrazić, że otwierając drzwi swojego domu dla tej nieznajomej, powitał coś, co zmieni jego życie na zawsze. Coś, od czego nigdy nie będzie mógł uciec. Witajcie na kanale. Życie pisze różne scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Popołudniowa bryza tańczyła między zasłonami, gdy Emilia zebrała się na odwagę, by wyrazić to, co od dawna ciążyło jej na sercu. Siedząc przy kuchennym stole, szukała wzrokiem Alana, zagubionego w jakimś odległym punkcie. Wzięła głęboki oddech i zaczęła. Wiesz, Alan, myślę, że doszliśmy do punktu, w którym musimy przemyśleć nasz związek. Nie chodzi tylko o to, że jesteśmy razem tak długo, a ty nie chcesz się żenić. Chodzi także o to, jak włączasz mnie w swoje życie. Czasami czuję się, jakbym miała do czynienia z kimś obcym, jakbym tak naprawdę cię nie znała. Chowasz się za pancerzem silnego mężczyzny, którego skorupa jest tak nieprzenikniona. Nigdy nie usłyszałam od ciebie prostego kocham cię i choć boli mnie to przyznać, myślę, że nie mogę dalej być u boku kogoś, kto mnie nie kocha. Alan, ze swoim zdystansowanym spojrzeniem, był człowiekiem ukształtowanym przez okoliczności życiowe. Utrata matki w wieku pięciu lat była ciosem, który głęboko go naznaczył. Jego ojciec, pogrążony w swoich interesach, nie miał czasu na zajmowanie się emocjonalnymi zawiłościami Alana i jego siostry. Byli więc wychowywani przez kolejne nianie, a gdy nieco podrośli, zostali wysłani do szkoły z internatem, odwiedzając ojca tylko co dwa tygodnie. Ten brak więzi rodzinnych sprawił, że Alan od najmłodszych lat uczył się tłumić swoje uczucia, nie dać się ponieść emocjonalnym kaprysom. Postrzegał emocjonalny hart ducha jako sposób na przetrwanie, zbroję pozwalającą stawić czoła światu, który wydawał się obojętny na jego najgłębsze tęsknoty. Lubił Emilię bardziej niż się do tego przyznawał, ale strach przed podatnością na zranienie powstrzymywał go przed poważniejszym zaangażowaniem. W wieku czterdziestu lat Alan był człowiekiem sukcesu, szanowaną postacią w społeczeństwie. Podążając śladami ojca, zbudował fortunę, ale w jego życiu była namacalna pustka, luka, której nawet pieniądze nie mogły wypełnić. Tęsknił za czymś więcej, ale nie wiedział, gdzie zacząć szukać. Gdy zaczęła zapadać noc, Alan postanowił wrócić do domu. Gdy zbliżył się do drzwi, zauważył stojącą w nich postać. Instynkt podpowiedział mu, że może to być intruz, ale gdy ostrożnie się zbliżył, zdał sobie sprawę, że to kobieta. Trzymała coś na kolanach. Dziecko. Alan był zaintrygowany niespodziewaną obecnością nieznanej kobiety pod jego drzwiami. Podszedł ostrożnie, zachowując bezpieczną odległość, ale jego ciekawość była widoczna w jego spojrzeniu.
Czy mogę w czymś pomóc? Zapytał. Kobieta wyglądała na zaskoczoną jego obecnością, a jej wahanie było wyczuwalne. Byłam w pobliżu i, cóż, prawda jest taka, że nie mam dokąd pójść dziś wieczorem. Czy mogłabym się u ciebie zatrzymać? Alan był zdezorientowany prośbą nieznanej kobiety. Zastanawiał się przez chwilę, rozglądając się dookoła, aby upewnić się, że nie jest to jakaś pułapka, ale potem jego wzrok osiadł na małym chłopcu w jej ramionach. W porządku, odpowiedział Alan, zaskakując samego siebie własną hojnością. Mam pokój, z którego możesz skorzystać dziś wieczorem. Alan obserwował kobietę i chłopca z mieszanką ciekawości i troski, gdy przygotowywał pokój na tyłach domu. Chłopiec wydawał się niespokojny w ramionach kobiety. Zauważył jej niezręczną minę, gdy próbowała go uspokoić. Jak ma na imię twój syn? Zapytał Alan, próbując złagodzić dyskomfort tej sceny. Mój syn. Och, ten chłopiec nie jest moim synem. Opiekuję się nim dla przyjaciela. Ma na imię Krzysiek, powiedziała, wydając się nieco zakłopotana sytuacją. Po kręgosłupie Alana przebiegł dreszcz, gdy zastanowił się nad możliwościami. Czy nieświadomie ukrywał przestępcę? Myśli kłębiły mu się w głowie, ale tej nocy było już za późno na podejmowanie jakichkolwiek decyzji. Postanowił, że kobieta i chłopiec pozostaną bezpieczni przez noc, a następnego dnia spróbuje dowiedzieć się prawdy o niespodziewanej wizycie. Alan spędził niespokojną noc, a wydarzenia dnia wciąż odbijały się echem w jego umyśle. Zerwanie z Emilią i obecność tajemniczej kobiety w jego domu zaprzątały jego myśli. Zanim jeszcze wzeszło słońce, Alan usłyszał płacz chłopca. Wiedział, że kobieta nie jest matką Krzyśka, ale wyglądało na to, że maluch nie ma należytej opieki. Ze zrezygnowanym westchnieniem Alan postanowił sam sprawdzić sytuację. Po dotarciu do pokoju, w którym przebywała kobieta i chłopiec, nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył. Alan był oszołomiony, gdy zobaczył pusty pokój, w którym był tylko mały Krzysiek, płaczący w swoim łóżeczku. Jego wzrok padł na kartkę pozostawioną na łóżku. Alan, minęło trochę czasu, odkąd ostatni raz się widzieliśmy, od odczytania testamentu taty, prawda? Krzysiek jest moim synem, ale jak wiesz, nie jestem zbyt dobry w kontaktach z ludźmi. Nie potrafię się nim zająć. Poprosiłem kolegę, żeby zabrał go do ciebie. Być może stałaś się lepszą osobą niż ja i potrafisz go pokochać tak, jak ja nie potrafiłam. Był to list od Alicji, jego siostry, której nie widział od lat. Krzysiek, chłopiec, którym opiekował się nieznajomy, był w rzeczywistości jego siostrzeńcem. Alan wziął chłopca na ręce i natychmiast udał się na pobliski posterunek policji.
Po przybyciu na miejsce wyjaśnił sytuację oficerowi dyżurnemu, mając nadzieję na szybkie rozwiązanie problemu. Nie możemy po prostu zatrzymać chłopca tutaj. Będzie pan musiał poczekać na przybycie pracownika socjalnego, który zajmie się tą sytuacją, powiedział policjant w odpowiedzi na nalegania Alana, by po prostu zostawić tam chłopca i odejść. Alan poczuł narastającą w nim frustrację, starając się opanować emocje. Jego siostra, po tak długiej nieobecności, ponownie pojawiła się w jego życiu, przynosząc problem, na który nie był przygotowany. Czekając na przybycie pracownika socjalnego, Alan nie mógł powstrzymać się od obserwowania śpiącego chłopca w jego ramionach. Delikatne i znajome rysy twarzy dziecka bezbłędnie przypominały rysy jego siostry Alicji. Zalew wspomnień przytłoczył go, przywołując wspomnienia z dzieciństwa naznaczonego rozłąką i samotnością. Wrócił myślami do dnia, w którym on i Alicja zostali wysłani do odległej szkoły z internatem. Jego siostra, tak młoda i krucha, płakała z rozpaczy, a Alan, choć sam był dzieckiem, starał się ją pocieszyć najlepiej, jak potrafił. To wtedy zdał sobie sprawę, że okazywanie własnych słabości niczego nie zmieni, że świat jest nieubłagany wobec tych, którzy pozwalają sobie na bezbronność. To właśnie tam zaczął budować zbroję, która towarzyszyła mu przez resztę życia, ucząc się ukrywać za fasadą obojętności i siły. Z rozmyślań wyrwał Alana głos funkcjonariuszki prowadzącej jego sprawę. Podeszła do niego z poważnym wyrazem twarzy, gotowa omówić dostępne opcje. Panie Alan, sytuacja jest złożona, zaczęła pracownica socjalna, zwracając się do małego Krzyśka. Mamy dwie opcje. Możemy umieścić go w tymczasowym schronisku, podczas gdy my spróbujemy zlokalizować pańską siostrę. Lub, biorąc pod uwagę list, który zostawiła, powierzając panu opiekę nad Krzyśkiem i fakt, że jest pan najbliższym krewnym, może pan zatrzymać go jako swojego opiekuna, dopóki nie rozwiążemy tej sprawy. Alan spojrzał ostatni raz na małego Krzyśka. Nawet nie do końca rozumiejąc dlaczego, stanowczo stwierdził, zatrzymam go. Wracając z chłopcem do domu, zastanawiał się nad tym, co zrobił. Nie wiedział nic o dzieciach, a perspektywa samotnej podróży napawała go lękiem. W jego głowie pojawił się pomysł. Potrzebował pomocy. Pierwszą osobą, która przyszła mu do głowy, była jego była dziewczyna, Emilia. Była doświadczoną nauczycielką i z pewnością miałaby do zaoferowania kilka przydatnych rad. Niecałą godzinę później Emilia pukała do jego drzwi, przynosząc pieluchy, mokre chusteczki i ubranka dla małego siostrzeńca Alana. Kiedy mały Krzysiek w końcu zasnął, nakarmiony i czysty, Alan i Emilia patrzyli na siebie, siedząc obok siebie, w pocieszającej ciszy wiszącej między nimi.
Byłam zaskoczona, że poprosiłeś mnie o pomoc, szepnęła cicho Emilia, przerywając ciszę. Ale jeszcze bardziej zaskoczyła mnie twoja decyzja o zatrzymaniu siostrzeńca. Alan odwrócił się, by spojrzeć na Emilię, a na jego zmęczonych ustach pojawił się nikły uśmiech. Sam byłem zaskoczony, wyznał. W następnych dniach Alan i Emilia zanurzyli się razem w opiekę nad małym Krzyśkiem. Emilia z uwagą obserwowała, jak dziecko potrafi zmiękczyć pozornie nieprzeniknioną skorupę Alana. To było niesamowite, jak zwykły uśmiech chłopca mógł roztopić serce tak powściągliwego mężczyzny. Pewnego dnia, gdy Emilia dyskretnie obserwowała, zobaczyła, jak Alan usypia Krzyśka, a potem, prawie niezauważalnym szeptem, Emilia usłyszała słowa, których nigdy nie spodziewała się usłyszeć od Alana. Kocham cię, mruknął do ucha chłopca. Następnie Alan podszedł do Emilii. Wiesz, Emilia, Krzysiek sprawił, że zobaczyłem, co to znaczy mieć cel w życiu. Kiedy jestem w pracy, myślę, robię to, aby zapewnić mu przyszłość. Kiedy budzę się rano, chcę widzieć jego małą buzię. Nie mogę się doczekać powrotu do domu, by dowiedzieć się, jak sobie radzi. Nawet jeśli moja siostra nie wróci, postanowiłem, że się nim zajmę. Przerwał na chwilę, patrząc w oczy Emilii. Ten okres skłonił mnie również do refleksji nad nami, nad tym, jak bardzo się myliłem w stosunku do ciebie, Emilio. Kocham cię i chciałem wiedzieć, czy chcesz dzielić ze mną to życie. Alan, Emilia i mały Krzysiek zaczęli wspólnie budować rodzinę. Dla Alana każdy dzień był objawieniem, potwierdzeniem, że w końcu znalazł to, czego brakowało w jego życiu. Cel, prawdziwy powód, by budzić się każdego ranka. Nauczył się, że miłość nie musi być ukrywana, ale celebrowana i dzielona. Każda chwila spędzona z Emilią i Krzyśkiem była cenna, a on starał się wyrażać swoją miłość i wdzięczność przy każdej okazji. Minęło pięć lat, odkąd Krzysiek pojawił się w ich życiu, kiedy Alan otrzymał wiadomość, która wstrząsnęła jego światem. Jego siostra Alicja wróciła i domagała się opieki nad swoim synem. Serce Alana ścisnęło się na tę wiadomość. Wszechświat, który zbudował z Krzyśkiem, Emilią i swoją rodziną, zdawał się rozpadać na jego oczach.
Ellen, tu nasts S Y N.
Będziemy o niego walczyć, brzmiały stanowcze słowa Emilii. Stanęli do walki, świadomi, że nie wyobrażają sobie życia bez Krzyśka. W dniu rozprawy, stojąc twarzą w twarz z siostrą, Alan czuł mieszankę emocji. Pomimo złości i frustracji, pojawiła się również nutka współczucia. Alicja wydawała się mieć wyrzuty sumienia z powodu porzucenia syna, ale Alan nie chciał rezygnować z chłopca, którego wychował jak własnego.
Przesłuchanie było napięte, ale Alan i Emilia wyszli z niego jako zwycięzcy. Alicja będzie miała prawo do wizyt, ale Alan czuł się niekomfortowo z tym pomysłem. Wiedział, że podobnie jak on, jego siostra przeszła przez trudne i traumatyczne dzieciństwo i chciał dać jej szansę na doświadczenie prawdziwej rodziny. Alicjo, nasz dom jest zawsze dla ciebie otwarty, powiedział Alan ze wzruszającą szczerością. Możesz nas odwiedzać kiedy tylko chcesz, nie tylko w wyznaczone dni. Jesteś częścią tej rodziny. Tymi słowami Alan wyciągnął rękę do swojej siostry, oferując jej szansę na ponowne nawiązanie kontaktu i znalezienie pocieszenia w cieple domu, który zbudował. Miłość rodziny, którą Alan zbudował wraz z Emilią i Krzyśkiem, głęboko go przemieniła, zmieniając go z powściągliwego i surowego mężczyzny w kogoś zdolnego do okazywania współczucia i empatii. Chciał, aby Alicja poczuła ciepło domu, który zbudował i znalazła w nim wsparcie i zrozumienie, którego tak bardzo potrzebowała. Ta historia przypomina nam, że możliwe jest przezwyciężenie traum z przeszłości i znalezienie miłości i szczęścia. Rozpoznając i akceptując nasze słabości, możemy nauczyć się oferować współczucie i przebaczenie innym, tworząc więzi miłości i wsparcia, które wykraczają poza blizny z przeszłości. Jeśli Ci się podobało, polub i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z liczbą od jednego do pięciu, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.